Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Wspólnota Graczy. Ja jestem Kacpi, a to jest kolejny odcinek z serii Wiedźmin Edycja Rozszerzona. I dzisiaj udamy się na groblę. Zaczniemy wykonywać zadania na grobli w nowej lokacji. Powykonamy sobie parę zleceń i ogólnie po prostu coś tam pozwiedzamy.
Wieczny ogniu.
Także będzie ciekawy. Ale na sam początek idziemy pogadać z kupcem Lojwardenem.
Cóż ja widzę?
Brama na groble. Towary kupca Lojwardena.
Świetny plan.
Nie.
Chcesz pociupciać?
Dziwka portowa.
Redańczycy to parszywi złodzieje.
Stara wyzima. Za tą bramą codziennie Katriona zabija dziesiątki istnień. Mam przeczucie, że kwarantanna niewiele tu pomaga.
Cóż to? To ciekawe. W czasie wojny służyłem w BPP pod wojewodą Broniborem.
Warden jest tu. Brzeg jeziora. Jest, tylko Warden.
Ani chwili wytchnienia. Nie.
Lojwarden!
Znowu ty? Wpuścili cię do miasta?
Kupiec Lojwarden?
We własnej osobie.
Porozmawiajmy.
Tak?
Dowiedziałem się, że potwory w okolicy przystani na bagnach zagrażają transportom towarów. To prawda?
Niestety prawda. Jak rozumiem, nie pytasz z czystej ciekawości.
Szukam kogoś, kto zapłaciłby za ich usunięcie.
Dobrze trafiłeś. Przystań na bagnach mieści się w obszarze, na którym prowadzę interesy. Odkąd pojawiły się tam bestie, sporo tracę.
Potrafisz opisać stwory napadające na transporty?
Co ci będę opisywał? To utopce. Pojawiają się w nocy, mordują tragarzy i niszczą towary. Daję ci za nie 400 orenów. Może być?
Kurwa.
Interesy z tobą to prawdziwa przyjemność.
No, ja myślę.
Porozmawiajmy.
Tak?
Sądzę, że to ty płacisz za broszy salamandry.
Co? Chyba zaszła pomyłka. Nie wiem, o czym mowa.
Wiesz, o czym mowa. Zresztą dlaczego się wzdrygasz? Ja też poluję na salamandrę i mogę tego dowieść.
Skoro jesteś zapalonym łowcą bandytów, dostarcz mi 3 brosze. Wówczas porozmawiamy.
Przyniosłem 3 broszy salamandry. Chyba...
Znakomicie. Ogłosiłem, że płacę 20 orenów za sztukę. W tym przypadku zrobię wyjątek. Dostaniesz 10 razy więcej.
Świetnie. Chciałbym również wiedzieć, dlaczego płacisz łowcom nagród za walkę z bandytami.
Powiedzmy, że salamandra szkodzi interesom.
Twoim interesom?
Między innymi moim. Posłuchaj mnie, Wiedźminie. Są na tym świecie siły przerastające twoje wyobrażenie. Bardzo wpływowe siły. Lepiej dla ciebie żyć w błogiej nieświadomości i dalej sądzić, że świat jest taki, na jaki wygląda.
Leuvaarden, słyszałem ostatnio tyle górnolotnych monologów, że twój nie robi na mnie żadnego wrażenia. Mam w życiu twoje siły. Chciałbym jedynie wiedzieć, jak dotrzeć do przywódców salamandry i jak dorwać niejakiego Azara Javeda.
Sam chciałbym dostać tego Javeda. Jeśli go wykończysz, przyjdź do mnie, a zapewniam cię, że dostaniesz więcej niż 20 orenów. A jeśli uda ci się rozpracować salamandrę, jeśli rzeczywiście uda ci się rozpracować salamandrę, postaram się w pełni zrekompensować twe wysiłki.
To nie będzie łatwe. Odwiedzę cię jeszcze, licząc na pomoc.
W miarę możliwości pomogę.
Do zobaczenia.
Tak?
Jak tam handel?
Czy ty, Wiedźminie, myślisz, że ja tu stoję ze straganem i sprzedaję rzepę? Ja jestem kupcem większego formatu, prowadzę interesy, o których nawet ci się nie śniło.
Rozumiem.
Nic nie rozumiesz, czekam tu na ważne informacje.
Porozmawiajmy.
Tak?
Przystań nocą.
Kto chce się zabrać promem?
No, Leuvaarden!
Ani chwili wytchnienia.
Ciulu.
Cholerna Temeria.
Dobra, idę na chwilę, żeby to... Ech, kurwa. No co za chłop, nie? Że też mi blokować kurwa musi.
Spać mi się chce.
Dobra. O, lecimy. Kuźwa, no dlaczego to na przykład nie może być? A,
Chcesz pociupcia?
nie, dzięki. Nie chcę ciupciać. Przewoźnik.
Usługi przewoźnicze w najlepszych cenach.
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to pieniądz.
5 orenów.
Jesteś
Tak.
Tak, płyńmy na bagna.
Jej! No to witamy na grobli. To moje bagno. Ciekawe, czy tu Shreka spotkamy.
To chce się zabrać promem.
Bagienne opary, utopce i woda w butach. To jedyne, czego mogę się tu spodziewać.
Kim jesteś?
Wiedźminem.
Wiedźminem. Proszę, proszę, a myślałem, że stary Leo Bonhart wszystkich zarąbał.
Bonhart? Nie słyszałem.
I już nie usłyszysz, gryzie ziemię. Wszyscy w tym fachu prędzej czy później trafiamy na lepszego.
W tym fachu?
Jestem łowcą głów. Jaką masz do mnie sprawę?
Kim był ten Bonhart?
Stary Leo był legendą. Widziałem, jak pracuje. Wiesz, Wiedźminie, w pewnym sensie był do was podobny. Zabijał bez gniewu, smutku, bez żadnych emocji. Tak jak ty zabijasz, bo ja wiem, kulawego utopca. Był najlepszy, wysoki, chudy i te oczy. Jedno spojrzenie tych rybich, pustych oczu wystarczało, żeby złamać człowieka.
Był magiem?
Nie, był normalnym człowiekiem, to znaczy fizycznie. Zabił nawet kilku wiedźminów. Takich, co to się wieśniakom narazili. Na nic się zdały te wasze magiczne sztuczki i wiedźmiński refleks.
Ale nie żyje, jak mówisz. Trafiła kosa na kamień.
Tak. Uważaj na siebie, Wiedźminie.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Nareszcie ktoś się zgłosił.
Przyjdę jak ty.
Czekam.
Bywaj.
Dobra, czyli do niego trzeba w sprawie skór.
Ale tak. Czy ja alkoholu nie mam? Ja chyba tylko alkoholu tak naprawdę nie mam, kurwa. No bo aż niemożliwe jest. Dobra, odpoczywamy. I w nocy. I zapolujemy sobie na utopce tutaj.
Czyżby nowy klient? Zapraszam na moją łódź.
O!
Zgiń, przepadnij! Woda jakaś niespokojna.
Nie jestem twój.
<laughs> Trafnie odgad...
Na mnie mówią różnie.
Ludzie lubią przesadzać.
Nie obrażam się. A co do parchów...
Tak?
Bywa. To zbiorowisko chałup wygląda mi na wioskę ceglarzy.
Ha! Podróżny z daleka, siwy, a nie stary. Niepokonany, lecz naznaczony bliznami. Utracił, a teraz poszukuje.
Jak mam się do ciebie zwracać, dobra kobieto?
Jestem Waska, starsza wioski.
Geralt, Wiedźmin, miło mi. Czym się zajmują mieszkańcy osady?
My, ludzie prości. Jedyne, co potrafimy, to wydobywać glinę i wypalać
Jesteście ceglarzami? Nie widzę, żeby ktoś pracował.
Złe czasy dla nas nastały. Chcesz o coś zapytać, białowłosy?
Był tu wcześniej inny wiedźmin, Berengar?
O, był. O różne rzeczy pytał, o te nuty, alchemię i koło wieży maga się kręcił. Pewnie go ten alchemik Kalkstein tu wysłał. Potem znaleźliśmy jego sprzęty w dole z gliną, całe zakrwawione. Nic więcej nie wiemy.
Dziękuję, Waska.
Białowłosy. Tam były ślady walki i to nie z potworami. To ludzie go dopadli. Źli ludzie z suchych krain, ogniste jaszczurki. Nie daj się dopaść, bo będę cię potrzebować żywego.
Czym się tu zajmujecie?
Wybieramy z ziemi glinę, formujemy ją w cegły, potem wypalamy w piecu i sprzedajemy w Wyzimie.
To zyskowne zajęcie?
Niezbyt zyskowne, białowłosy. Klepiemy biedę, bo chociaż miasto się rozwija i wciąż potrzebuje budulca, przewoźnicy i bogaci kupcy odbierają nam część zysku.
Łe.
Rozumiem. Nie chcielibyście się przenieść?
Wynieść się? O nie, nigdy. My znamy się tylko na wyrabianiu cegieł.
To wasza sprawa.
Chcesz o...
Dlaczego ludzie nie pracują? Macie jakieś kłopoty z potworami?
Utrafiliście w samo sedno. W dołach, w których wydobywamy glinę, zalęgły się stworzenia mordujące robotników.
Jak wyglądają te potwory?
Jakby utonęli, a potem z martwych wstali.
To prawdopodobnie utopce. Mogę zająć się tym problemem.
Jesteśmy biednymi ludźmi, białowłosy.
Wystarczy. Gdzie mam iść?
Idź w kierunku przystani. Na rozwidleniu wybierz drugą drogę.
Okej. O!
Chcesz.
Serio? Ech. O kur... wygrałem! Lul. O! <laughs> Czwórka i szóstka. Dwie pary w sensie. Kur. Kur! Kurwa. Serio?
Fuck sake! Ja pierdzielę. Nie, ja już przegrałem. Dobra, chust. Trudno. Dobra, idziemy. Dół z gliną. Czyli, a co ja mam za zadanie od Zygfryda? A, to pielce, okej. Ja to pielce muszę wziąć.
Te rozmiękłe dziury w ziemi to chyba doły z gliną.
Okej. Wow.
Drogi.
Zmiataj stąd, mały.
Któż jest?
Co to za brednie?
Ty, no nie mam pojęcia, co tu zrobić teraz z Berengarem, z misiem Berengara.
Ale nuda.
O Jezus! Pięknie, kurwa. Dobra. Ja pitole. No dobra, moi drodzy. Myślę, że sobie tu skończymy odcinek. Także wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!